Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj chciałabym powiedzieć troszeczkę o prowadzeniu Ducha Świętego. To jest coś, co oczywiście jest częścią po prostu życia chrześcijanina. Każda osoba, która naprawdę oddała swoje życie Jezusowi i została ochrzczona Duchem Świętym, ma w sobie Ducha Świętego. Wszyscy bowiem ci, którzy są prowadzeni przez Ducha Bożego, są synami Bożymi. Więc jeżeli chcemy nazywać się dziećmi Bożymi, córkami, synami Bożymi, to musimy być prowadzeni przez Ducha Świętego. To jest nieodłączny element naszego życia. I myślę, że każda osoba, która ma Ducha Świętego, widzi, jak On w niej pracuje i widzi, jak ją prowadzi, bo tego często nie da się zignorować. Jeżeli ignorujemy to, co mówi nam Duch Święty, cały czas spychamy gdzieś to, co nam mówi na bok, no to w pewnym momencie może być tak, że przestaniemy Go słyszeć, bo, bo cały czas Go ignorowaliśmy. Zagłuszamy Go i w pewnym momencie możemy zagłuszyć Go całkowicie. I oczywiście możemy na nowo z powrotem zacząć słyszeć ten głos, ale musimy być posłuszni temu, co słyszymy i musimy być posłuszni temu, co Duch Święty nam mówi. I bardzo często jest tak, że chcemy znać sporo planów odnośnie naszego życia. Chcemy wiedzieć, co Bóg dla nas planuje, chcemy wiedzieć, co Bóg zrobi. Ale z moich obserwacji i z obserwacji innych chrześcijan i z tego, co czytamy też w Biblii, to widzimy, że Bóg bardzo często daje takich kilka maksymalnie kroków do przodu nam, jeżeli chodzi o informacje, co się będzie działo. A bardzo często jest tak, że daje nam tylko jeden krok do przodu. I jeżeli my tego jednego kroku nie wykonamy, to nie dowiemy się, co jest w kolejnym i kolejnym. Jeżeli chcemy podążać za Bożym głosem, jeżeli chcemy podążać w tym Bożym powołaniu, które On ma dla nas, to musimy wykonywać każdy jeden krok po kolei. Nie możemy ich ignorować, bo jeżeli nie zrobimy jednego, to nie, to nie dostaniemy kolejnej instrukcji, więc w tym momencie się po prostu zatrzymujemy. I to mogą być różne rzeczy. Duch Święty może nam mówić, żebyśmy przestali coś robić, albo żebyśmy zaczęli coś robić. I bardzo często czytam komentarze, czy czytam wiadomości, w których sporo ludzi pyta się, jak to usłyszeć, dlaczego nie słyszą Boga. I to, co ostatnio pokazywał mi Bóg, to, że kiedy my mamy Ducha Świętego, to automatycznie gdzieś słyszymy Boga. I oczywiście to wymaga od nas wprawy, to takie słyszenie coraz więcej i coraz dokładniej. I wymaga to od nas jakiegoś takiego przełamania, zrozumienia, że naprawdę Bóg mówi do nas. I to oczywiście czasami wymaga jakiegoś czasu. Natomiast z tego, co słyszę od innych chrześcijan i to, co też widzimy w Biblii, to, że w momencie, w którym dostajemy Ducha Świętego, zazwyczaj od razu zaczynamy słyszeć Boga. I oczywiście to na samym początku może się czasami nawet wydawać trochę dziwne. Bardzo często doskonalimy to słyszenie Boga, żeby słyszeć Go jeszcze lepiej, czyli czytamy więcej Biblii, spędzamy więcej czasu z Bogiem.
Rezygnujemy z niektórych rzeczy, które nas rozpraszają i zaśmiecają nasz, nasz umysł. I te wszystkie rzeczy sprawiają, że słyszymy coraz lepiej i coraz lepiej, ale kiedy my dostajemy Ducha Świętego, to tak naprawdę powinniśmy zacząć już Go słyszeć. Więc jeżeli nie słyszysz Boga, jeżeli nie słyszysz Ducha Świętego, jest to dla ciebie cały czas jakiś problem, to zastanów się, czy naprawdę byłaś, byłeś ochrzczony w Duchu Świętym. A jeżeli naprawdę pamiętasz takie wydarzenie i jesteś pewna, że tak się wydarzyło, to przeanalizuj, czy może nie ignorowałaś, nie ignorowałeś cały czas jakiegoś jednego polecenia, które Duch Święty ci mówił, bo takim kolejnym powodem, przez który możemy nie słyszeć Ducha Świętego, jest to, że właśnie ignorowaliśmy długo Jego polecenia. I jeżeli chodzi o polecenia Ducha Świętego, jeżeli chodzi o Jego instrukcje, to wspaniałe jest to, że Duch Święty zawsze nam mówi rzeczy wtedy, kiedy jesteśmy na nie gotowi. Kiedy taka świeża osoba oddaje swoje życie Bogu, to zazwyczaj Bóg jej nie każe rzucać wszystkiego od razu. Ten proces następuje powoli. Najpierw może zaczyna od papierosów, potem przestaje przeklinać, potem może Bóg jej wskazuje, żeby zaczął, zaczęła pomagać sąsiadom i tak dalej, i tak dalej. Bóg nie każe nam zazwyczaj rzucać wszystkiego naraz od razu. Oczywiście, kiedy my dostajemy Ducha Świętego, to bardzo wiele rzeczy od nas odpada. Bardzo wiele rzeczy już po prostu sami nie chcemy robić, bo widzimy, że to było złe. Po prostu spadają nam klapki z oczu. Natomiast kiedy my coraz dłużej żyjemy z Bogiem, to też widzimy, że Bóg coraz więcej od nas wymaga i to jest bardzo dobry znak, bo to znaczy, że my się rozwijamy i że Bóg może powierzać nam coraz więcej i Bóg chce, żebyśmy byli coraz bardziej doskonali. I za każdym razem, kiedy Duch Święty wskazuje ci jakąś rzecz, którą należy przestać robić lub należy zacząć robić, to możemy być pewni, że to jest dokładnie ten moment, w którym należy to zrobić. Duch Święty nie powie nam czegoś za wcześnie albo za późno. Jeżeli słyszysz jakieś takie nawoływania Ducha Świętego, żeby zacząć coś robić albo żeby przestać coś robić, to uwierz, że to, to jest dokładnie ten czas, w którym powinnaś zacząć to robić, powinieneś zacząć to robić lub przestać to robić. To jest dokładnie ten moment. I jeżeli my będziemy ignorować to, to właśnie możemy przestać dobrze słyszeć Ducha Świętego i możemy też zatrzymać się gdzieś w naszym procesie. I bardzo często może chcielibyśmy być gdzieś na jakimś jeszcze wyższym poziomie z Bogiem. I możemy się frustrować tym, że Bóg każe nam robić jakieś rzeczy, które, które nie wiemy, jak się łączą z tym wyższym poziomem. Ale musimy zaufać, że jeżeli Bóg nam coś wskazuje, to należy zacząć to robić albo właśnie przestać to robić. Bo każdy jeden krok jest bardzo ważny. Duch Święty się nie myli i wszystko jest dokładnie po coś. Trzeba pamiętać o tym też, że Bóg bardzo nas kocha i chce, żebyśmy się rozwijali, chce, żebyśmy byli w lepszych miejscach w naszym życiu, żebyśmy, żeby nasze życie było pełne przełomów, o które się modlimy.
I dlatego też te rzeczy nam wskazuje. To nie jest jakieś jego widzimisię, to jest połączone też z naszymi błogosławieństwami. Jeżeli modlisz się o przełom i Bóg widzi, że ten przełom może dać ci już na przykład za pół roku, to zacznie ci też pokazywać rzeczy, które sprawią, że będziesz mógł dojść do tego przełomu, czyli zacznie ci właśnie pokazywać pewne rzeczy, które trzeba rzucić albo które, zacząć, które trzeba zacząć robić, żeby to do ciebie przyszło, żeby Bóg mógł ci to też dać. Bo Bóg nie da nam nigdy niczego, na co nie jesteśmy gotowi i co możemy za szybko stracić przez to, że byliśmy po prostu niegotowi. Więc jeżeli my modlimy się o coś i Bóg nam wskazuje, żebyśmy zaczęli coś robić albo przestali coś robić, to jeżeli my to ignorujemy, to automatycznie nasz przełom oddala się w czasie. Bóg wykorzystuje każdą naszą sytuację po to, żeby nas przemieniać, żeby, żebyśmy wzrastali. Czasami bardzo chcemy, żeby Bóg zmienił naszą sytuację i bardzo się o to modlimy, ale jeżeli Bóg cały czas tego nie robi, to bardzo możliwe, że w tej sytuacji my się mamy jeszcze czegoś nauczyć, że tutaj jest jeszcze jakaś lekcja do odrobienia. I może nam się nie podoba to, że mamy ją odrabiać, ale jeżeli z niej zrezygnujemy, jeżeli powiemy nie, to po prostu nie poruszymy się dalej. Bóg bardzo często nie daje nam ryb, On nas czyni rybakami. I jeżeli my się mamy stać kimś, kto te błogosławieństwa ma dostawać, to musimy przechodzić przez jakiś proces, to musimy przechodzić przez jakiś trening i musimy się zgadzać z tym treningiem. I jeśli Bóg chce, żebym dzisiaj o tym mówiła, to pewnie jest jakaś grupa ludzi, która właśnie zwleka z tym, żeby zacząć robić to, co mówi im Duch Święty. Chciałabym Cię tutaj zachęcić. Uwierz, że jeżeli zaczniesz to robić, nieważne jak teraz może Ci się to wydaje nieprzyjemne i trudne, to jeżeli zaczniesz to robić, to zobaczysz niesamowite owoce tego. Bardzo często nie chcemy zrobić tego, co mówi nam Duch Święty, ale w momencie, w którym zaczynamy to robić, czujemy taką ulgę. Czujemy, że ta wewnętrzna walka, taka duchowa, która, która, którą możemy właśnie odczuwać przez to, że nie zgadzamy się z Duchem Świętym, zaczyna puszczać i nie czujemy takiego oporu. Czujemy, że zaczynamy płynąć i zaczynamy iść w kierunku tego, co Bóg ma dla nas. A to, co Bóg ma dla nas, jest najlepszą możliwą opcją, jaka jest w ogóle do zdobycia. Bo nasz nawet najgorszy dzień z Jezusem i tak jest lepszy od najlepszego bez Jezusa. I za każdym razem, kiedy Duch Święty nam coś wskazuje, to jest to dla naszego dobra. To zawsze jest dla naszego dobra. Nawet jeśli nam się wydaje, że jest to jakieś strasznie wymagające, trudne i że coś stracimy, to jeżeli przychodzą nam do głowy takie myśli, to zazwyczaj to są myśli od diabła, bo Bóg naprawdę chce dla nas dobrze. Bóg naprawdę nas kocha. Jeżeli wierzysz, że Bóg cię kocha, jeżeli wierzysz, że Jezus cię kocha, to musisz uwierzyć, że wszystko to, co ci też wskazuje Duch Święty, który też cię kocha, jest dla twojego dobra. Dziękuję ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy to robią i bardzo dziękuję za wszystkie kawki. Życzę ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.